Witamy serdecznie szanownych widzów. Dziś opowiem Państwu o szóstym konkursie recytatorskim polskiej poezji imienia Walentego Grabowskiego, który odbył się w Żytomierzu. Organizatorem ogólnoukraińskiego konkursu recytacji polskiej poezji jest Żytomierski Obwodowy Związek Polaków na Ukrainie we współpracy z Katolickim Uniwersytetem Lubelskim. Projekt realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja, wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonii i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Celem konkursu jest popularyzacja języka polskiego wśród uczniów szkół ogólnokształcących, polskich sobotnio-niedzielnych szkółek przy polskich organizacjach lub parafiach, szczególne wyeksponowanie wielowiekowych historycznych więzi kulturowych między Polską a Ukrainą oraz zaznajomienie z polską poezją. W związku z zaistniałą sytuacją epidemiologiczną na terenie kraju oraz decyzją o czasowym zamknięciu szkół, szósty konkurs recytatorskiej poezji polskiej imienia Walentego Grabowskiego odbył się w dwóch turach. Do udziału w eliminacjach pierwszego etapu na konkurs online uczestnicy do piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do Komitetu Organizacyjnego wysłali występy sceniczne, które zgłoszone były w formie nagrań. Zgłosiło się trzydziestu ośmiu uczestników z Nowogród-Wołyńska, Koziatyna, Chmielnicka, Żytomierza. Komisja konkursowa wyróżniła najlepsze nadesłane występy. dwudziestu czterech uczestników zaprezentowali swoje umiejętności recytatorskie na scenie Żytomierskiego Miejskiego Teatru Lalek oraz online. Występy oceniano jury w składzie magister Mirosława Starowierow, doktor Olena Staniszewska, magister Andrzej Piotrowicz, magister Wiktoria Laskowska-Szczur. Konkurs odbył się dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Żytomierzu. Uczestnicy byli podzieleni na trzy kategorie w zależności od wieku.
Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z naszego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęli się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie coś świszczy, piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte, przyjdzie dziesiąte, do...
W kategorii osiem jedenaście lat zwycięzcami stali: pierwsze miejsce Sofia Stipska, nauczycielka Danuta Sowiar, Polska Szkoła Sobotnio-Niedzielna w Maćkiwcach. Drugie miejsce Sofia Szewczuk, nauczycielka Elwira Tursunowa, Ogólnokształcąca Szkoła numer trzydzieści Żytomierza. Trzecie Elżbieta Kijuta, nauczycielka Natalia Zubarewa, Polska Szkoła Sobotnio-Niedzielna przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie.
Kto ty jesteś, Polak mały? Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim w kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Małą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czym kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę. Czym ty dla niej? Wdzięczne dzieci. Coś się winien? Oddać życie.
Dziękuję.
Nazywam się Elżbieta Kiuta, czytała wiersz Kto ty jesteś, Polak mały. Mnie spodobał się ten wiersz. Ja czytała jego mojej grupie, moja uczycielka Natalia, pani Natalia Zubarewa. Mnie spodobał się. Przyszła z mamą i bratem. Się zajęłam trzecie miejsce w pierwszej kategorii.
Cyprian Kamil Norwid. Próby. Błogosławione pieśni malinowe, błogosławione pieśni kalinowe, błogosławione otchłanne niebiosy, obłoki wiatrem gnane jako stada i kołysane wiatrem ciężkie kłosy. Duch się harmonię męką nie układa, by w pieśni stanąć, dość stanąć pod progiem, odetchnąć dosyć, by odetchnąć Bogiem. Błogosławiona jest gorycz wiośniana, wśród pękających drzew rozpowietrzana. Drzew, co od ziemi jak kolumny rosną, gdy w niebie miękkich gałęzi obręcze podobne mają do char strojnych wiosną. I psalmer święty tak, że patrząc klęczę. Jeśli więc w łunach tych ciebie zobaczę, nieodmienionym i z gwiazdą na czole, której cię z włosem nie wydrą rozpacze. Jeśli usłyszę cię mówiącym wolę, mówiącym kocham, chcę, jestem człowiekiem.
W kategorii dwanaście czternaście lat, młodszy wiek, pierwsze miejsce zajęła Anita Cyporenko, nauczycielka Natalia Zubarewa z Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie. Drugie Aleksandra Bondarczuk ze szkoły numer dwadzieścia siedem oraz Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie.
Cyprian Kamil Norwid, Moja piosenka dwa. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą obsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Tęskno jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światła cienia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi owdzie, gdzie któż o mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie. Przyjaźni mojej tęskno mi, Panie.
W kategorii piętnaście siedemnaście lat pierwsze miejsce zajęła Wiktoria Rakiciańska, nauczycielka Wiktoria Zubarewa z Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie. Drugie miejsce Karyna Nozyrowa, nauczycielka Maria Baszyńska z Ogólnokształcącej Szkoły numer trzydzieści sześć imienia Jarosława Dąbrowskiego miasta Żytomierza. Na trzecim miejscu stanęły razem Daria Kowal z Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie oraz Majstrenko Anna, nauczycielka Maria Baszyńska z Ogólnokształcącej Szkoły numer trzydzieści sześć miasta Żytomierza.
Mam na imię Daria, nazywam się Kowal, mam szesnaście lat. Jestem uczennicą Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie. Dzisiaj brałam udział w konkursie recytatorskim, który zaczytała wiersz Cypriana Kamila Norwida Moja piątka dwa. Obrałam ten wiersz, ponieważ on jest charyzmatyczny, wolny, bardzo mnie było łatwiej go uczyć się i jestem szczęśliwa, że mianowicie go zaprezentowałam w tym konkursie. Otrzymałam trzecie miejsce. Jestem szczęśliwą, że wzięłam udział w tym konkursie dzięki pani Wiktorii Laskowskiej-Szczur, która organizowała ten konkurs.
Jestem Zarina Nasyrowa. Występowała dzisiaj z wierszem Adama Mickiewicza Pierwszy raz jem niewolnik.
Um, uczę języka polskiego jedenaście lat um, w szkole numer trzydzieści sześć. A ten wiersz obrałam dlatego, że um, uwielbiam coś takiego o miłości, a Adam Mickiewicz napisał ten wiersz właśnie o miłości i spodobał mi. Um, zajęłam drugie miejsce. Nie jestem Polką, ale bardzo uwielbiam ten język, dlatego że z pierwszego klasy jakoś tak mi lekko było nauczyć się jego i jestem w jedenastym klasie i tyle lat uczę języka polskiego i mm, lubię uczyć i podoba mi się uczyć go. Możliwe będę uczyć się w Polsce.
Wszyscy uczestnicy otrzymały rzeczowe nagrody, książki, notatniki, długopisy podarunkowe, koszulki, powerbanki, głośniki. Specjalne nagrody ufundował Katolicki Uniwersytet Lubelski. Polszczyzna występujących, interpretacja poezji patriotycznej szczególnie ujęła komisję.
Jesteśmy po konkursie recytatorskim noszącym imię Walentego Grabowskiego. Chciałabym zaznaczyć, że poziom wykonania wierszy przez młodzież, przez dzieci jest bardzo wysoki i szkoła sobotnio-niedzielna nosząca imię Ignacego Jana Paderewskiego, trzeba powiedzieć, że bardzo dobrze przygotowuje dzieci. Ja jestem zaskoczona tym, co usłyszałam, co zobaczyłam dzisiaj, ponieważ znam y, sytuację, jaka była trzydzieści lat temu, gdzie mało kto rozmawiał po polsku i w ogóle rodziła się polskość. Więc chciałabym podziękować nauczycielom, organizatorowi pani Wiktorii Laskowskiej-Szczur za organizację tak wspaniałego, y, tradycyjnego już, bo jak ja się nie mylę, jest to z kolei szósty konkurs recytatorski, za co bardzo serdecznie dziękuję.
W szóstym konkursie recytatorskim imienia Walentego Grabowskiego zgłosiło się trzydzieści sześć uczestników. Do drugiego turu przystąpiło dwadzieścia sześć uczestników. To są młodzież i dzieci z różnych miast, Żytomierza, z Chmielnicka, z Koziatyna, z Nowogród-Wołyńskiego. Zostali wyłonieni najlepsi i dzisiaj przedstawili swoje wiersze już na żywo. Najlepsi dzisiaj dostali nagrody w nominacjach od pierwszego do trzeciego miejsca. Również nagrody fundował Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego. Młodzież recytowała polską, piękną polszczyzną. Jest to praca naszych nauczycieli, którzy pracują z, z dziećmi naszej szkoły Polskiej Sobotniej Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego. Dzisiaj my widzimy też, brali udział szkoła numer trzydzieści sześć, trzydzieści w Żytomierzu, innych szkół, ale przede wszystkim to nagrodę otrzymali nasze młodzież i dzieci, które uczą się w naszej szkole. Jesteś, jestem dumna, że nasza szkoła nosi imienia Ignacego Jana Paderewskiego i Młodzież pięknie przedstawia naszą szkołę na takich wszystkich konkursach i ogólnokrajowych, i międzynarodowych.
Za organizację konkursu serdecznie dziękowała pani redaktor programu Wschód na T V Polonia Grażyna Orłowska-Sondej, składając gratulacje zwycięzcom.
Witam Państwa bardzo serdecznie, pozdrawiam z Polski. Mieszkamy we Wrocławiu, ale pracujemy dla telewidzów, którzy mieszkają na całym świecie, dla Polaków rozsianych po całym świecie. Pracujemy w telewizji Polonia. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim laureatom, było to piękne przeżycie. Bardzo serdecznie, naprawdę, z całego serca. Od razu mi się przypomniały moje y, dziecinne lata, kiedy sama stałam na takiej scenie, recytowałam te wszystkie wiersze, które tutaj dzisiaj usłyszałam i jeszcze inne. Także wielkie przeżycie dla Polaków, jak się słyszy poza granicami, taki piękny polski język. Cieszymy się, że mogliśmy być uczestnikami y, takiego święta. Szkoła, do której część tych dzieciaków uczęszcza, większość, nosi imię Ignacego Jana Paderewskiego. To wielki człowiek, który wiąże Polskę, Kresy i inne kraje, które też są za oceanem, ale też wiąże taki kraj jak Szwajcaria. I teraz coraz częściej Polonia ze Szwajcarii upomina się o Paderewskiego i upomina się o związki Paderewskiego z Kresami, no bo przecież tutaj się urodził, tutaj mieszkali jego rodzice, tutaj jego serce zaczęło bić, tutaj na cmentarzu spoczywają jego bliscy. W Szwajcarii mieszkał Paderewski, jak wiecie, około trzydziestu lat. Miał tam swój dom, powracał bardzo często. Wszystkim nam na, na tej łączności zależy. No i wszyscy, wszyscy szanujemy człowieka, który wyszedł z tej waszej ziemi, a potem poszedł w świat i sławił Polskę, a potem wrócił do niej też, żeby budować niepodległość. Także dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam wszystkich z Polski. Żytomierz, Żytomierszczyzna, bardzo bliska naszym rodakom. My tu jesteśmy, powiem Państwu, że ja w tym roku już jestem trzydziesty pierwszy raz na Ukrainie. Nie zawsze to jest podróż, nie, nie zawsze to jest podróż kilkudniowa, bo czasem jesteśmy dwa tygodnie. A nasza ekipa w tym stuleciu na Ukrainie już jest, czy ja to potrafię już obliczyć, czterysta sześćdziesiąt dziewięć razy. Także jesteśmy blisko na Kresach. Może częściej teraz na Kresach niż w Polsce. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.